Najmądrzejszy człowiek na świecie, król Salomon, powiedział kiedyś, to jak człowiek myśli w swoim sercu, takim jest. To jest bardzo ciekawa myśl. Wynika z tego, że to, w jaki sposób myślisz, określa, jakim jesteś człowiekiem. Jeśli więc chciałbyś zmienić życie człowieka, to będziesz potrzebował zmienić jego myślenie. Jeśli nie podoba ci się kierunek, w jaki prowadzą cię twoje myśli, to potrzebujesz po prostu zmienić swoje myślenie. Właśnie tym zajmujemy się w kanale albo na kanale Życie w Wierze. Dlatego, że nasze życie tak naprawdę bardzo zależy od tego, jak myślisz. Twoja wiara zależy od twojego sposobu myślenia. Będę chciał zilustrować to, w jaki sposób myśli wpływają na nasze życie na przykładzie pieniędzy. Pomyśl sobie teraz, że mając trzydzieści lat zaczynasz inwestować regularnie, rok w rok, swoje środki na przykład na indywidualnym koncie emerytalnym, to jest I K E, i twoje pieniądze w jakiś tam sposób pracują, dając ci rocznie dziesięć procent. dziesięć procent co roku masz z pomnożenia tych środków. Obecnie limit to jest chyba około dwudziestu tysięcy, które możesz oszczędzić i potem je inwestować bez podatku Belki, a potem, kiedy osiągniesz wiek emerytalny, wypłacić te pieniądze. Czy wiesz, że w ciągu tych trzydziestu lat do osiągnięcia wieku emerytalnego mógłbyś zaoszczędzić aż milion sześćset tysięcy złotych? To mogłoby zwiększyć twoją emeryturę o około pięć tysięcy siedemset złotych miesięcznie. Zobacz, gdyby odpowiednio wcześnie zmienić swoje myślenie i zacząć myśleć inaczej o inwestowaniu pieniędzy, jak to mogłoby zmienić twoją przyszłość? Ja już mam około sześćdziesięciu dwóch lat i w zasadzie wcześniej nie za bardzo myślałem o tym obszarze życia, ale teraz zacząłem myśleć. Nie wiem, czy to nie za późno. A więc ty możesz to jeszcze zmienić. Popatrzmy teraz jeszcze przez chwilę na Biblię w pierwszej Księdze Mojżeszowej, czyli Księga Rodzaju, drugi rozdział, piętnasty werset. Mamy tam ciekawe prawo odnośnie umysłu. Chociaż może nie bezpośrednio fragment ten odnosi się do myślenia, to jednak widzimy, że sposób myślenia Adama i sposób myślenia Ewy wpłynął na cały ich świat, na cały ich zewnętrzny świat. Bóg umieścił Adama w ogrodzie Eden i dał mu zadanie, aby go uprawiał i strzegł. Można zobaczyć to na podstawie Bożego Słowa, że tam nie tylko Adam miał odpowiedzialność, aby chronić i strzec ogród, ale tak naprawdę on powinien strzec tych nakazów, które Bóg mu dał, albo inaczej powinien strzec swoich myśli i nie pozwolić, aby szatan zasiał do jego umysłu zwątpienie i niewiarę. Gdy przyjrzymy się bliżej historii Adama i Ewy, to możemy zobaczyć, że Bóg dał Adamowi odpowiedzialność za dwa ogrody, za ogród zewnętrzny, w którym żył i mieszkał razem z Ewą, ale również za ogród myśli, który miał uprawiać i który miał chronić i nie pozwolić, aby szatan, diabeł, diabeł zasiał tam jakieś negatywne, złe myśli.
To też mówi nam o tym, że twój świat zewnętrzny tak naprawdę zależy od świata wewnętrznego, od tego, co jest w tobie i od tego, w jaki sposób myślisz. W momencie, gdy Ewa pozwoliła diabłu zasiać ziarno kłamstwa do tego drugiego ogrodu, to ta kłamliwa myśl wzbudziła negatywne myślenie o Bogu, że Bóg chce ją ograniczyć, że chce ją pozbawić szczęścia. W rzeczywistości było na, na odwrót. Bóg chciał ją ochronić od tego, co jest złe, aby mogła przez całe życie doświadczać tylko dobra i aby mogła żyć wiecznie. To, co wydarzyło się później, kiedy pozwoliła diabłu zasiać wątpliwości odnośnie Bożej dobroci, możemy zobaczyć, że to doprowadziło do przegrania bitwy o umysł. Pierwsi ludzie nie zadbali o ogród myśli i dlatego ściągnęli do swojego życia przekleństwo. Od tego czasu człowiek zaczął myśleć tylko po ludzku i utracił Boży sposób myślenia. Ale możesz odbudować swój sposób myślenia i pozwolić, aby Bóg przemienił twoje życie i aby wprowadził cię do wymiaru ponadnaturalnego, abyś mógł doświadczyć tego, o czym mówił Jezus. A On powiedział, że On przyszedł, aby ci, którzy w Niego wierzą, mieli życie, Boży rodzaj życia Zoe i mieli go w obfitości. Czy wiesz, że wielu ludzi przez całe lata nie otrzymują błogosławieństwa od Boga, ponieważ są uwięzieni w swoim negatywnym myśleniu, są uwięzieni przez swoje własne myśli. Bóg chciałby ich błogosławić, ale niestety nie może, ponieważ ich myśli powstrzymują ich od przyjęcia tego wszystkiego, co Bóg ma dla nich. W Shoreline, w naszym kościele, zaczęliśmy dwa tygodnie cykl nauczania na temat myślenia Bożymi myślami. I chciałbym, aby, abyś teraz przez chwilę posłuchał fragmentu kazania, które wygłosiłem chyba dwa tygodnie temu, a potem odniosę się jeszcze przez moment do tego, co teraz będziesz mógł zobaczyć. Więc zanim Boże myśli staną się twoimi myślami, będziesz musiał się pozbyć niebożych myśli. I to jest bardzo ważne. Zburzyć warownię diabła i usunąć kłamstwo. Dlatego Izajasz mówi o pierwszej rzeczy, niech porzuci. Niech bezbożny porzuci swoją drogę. Przestępstwa, swoje zamysły. Musisz porzucić. Niech porzuci. Musisz usunąć ze swojego myślenia kłamliwe myśli. Nie da się trzymać w głowie jednych i drugich razem. Nie da się. Ja nie wierzę w to, że można pielęgnować myśli lęku i strachu i myśli wiary i miłości. Bo miłość usuwa lęk. Wiara usuwa strach. Nie da się tego pielęgnować. Coś musisz porzucić, aby to drugie mogło się rozwinąć, aby mogło wykiełkować, aby, aby mogło wydać owoc, aby mogło wydać plon.
A więc musisz porzucić. Sposób, w jaki zwyciężamy bitwę o umysł, to usuwamy kłamstwa i zastępujemy je prawdą. Nie możesz coś usunąć i nie przyjąć czegoś drugiego. Musisz usunąć, ale musisz też to zastąpić. To tak jak z nawykami. Złe nawyki nie usuwa się eliminując je z życia, ale zastępując je dobrymi nawykami. Taka jest zasada. Usuwamy kłamstwa i zastępujemy je prawdą. Że jak deszcz i śnieg spadają z nieba i już tam nie wracają, ale nawadniają ziemię, czynią ją urodzajną, kwitnącą, dającą ziarno, a jedzącemu chleb. Tak jest z moim słowem. A więc zobacz, Bóg chce uczynić twój ogród kwitnącym. Bóg chce uczynić twój ogród urodzajnym, obfitującym. Poprzez słowo twój zewnętrzny ogród może być urodzajną glebą, kwitnącą i dającą ci ziarno i chleb. Kiedyś mieszkałem w Wierzchowisku i tam była taka gleba dość urodzajna. Teraz mieszkam w Olsztynie i tam jest sam piasek. Tam w ogóle nic nie rośnie. Tylko trawa. <laughs> I to też kiepsko bardzo. <laughs> A więc kiedy mieszkałem w Wierzchowisku, pomyślałem, jako że mój tato miał ogródek i chodziłem z nim i tam też z nim uprawiałem ten ogródek. A więc pomyślałem, założę sobie mały ogródek, kilka grządek. Jest tutaj Basia, pamięta, jak to, to robiłem. A tam była sama darń, sama trawa. Jak myślicie, czy posadziłem marchewkę, pietruszkę i kalarepę w tą trawę? Co by się stało, gdybym tam to posadził, w, to, w, tą, w tą trawę, w te ciernie, w te chwasty? Nic by się nie stało. Słowo by nie wykonało żadnej pracy. Nic by się nie stało. Jak było, tak by było. Żadnej zmiany. A więc ja zacząłem wyrywać darń. Wyrywałem ten darń. Używałem wideł, używałem grabek, łopaty i w końcu to powyrywałem. I kiedy już to powyrywałem, już ta ziemia była naprawdę taka fajna, czarna, porobiłem grządki, zrobiłem bruzdy i zasiałem tam pietruszkę, marchewkę, kalarepę, jakieś tam sałaty, tak żeby to po prostu służyło do naszego gospodarstwa domowego. Zanim to urosło i wydało plon, ja przychodzę, a tam znów jakaś trawa się pojawiła. Przecież ja ją wyrwałem. Skąd się ta trawa wzięła? Skąd znów takie chwasty? A więc musiałem znów użyć takich pazurków, już nie wideł, ale musiałem uprawiać, musiałem pielęgnować, musiałem dbać o to, ażeby te rzeczy wyrywać, aby szybciej mogły wyrość owoce te, których oczekiwałem, które były pożądane. Ja myślę, że przestaliśmy rozumieć to, co Bóg powiedział o Adamie i o Ewie.
Myślimy, że jak się nawracamy i przyjmujemy Jezusa jako Pana i Zbawiciela, to On za nas będzie uprawiał naszą glebę umysłu, nasz ogród wewnętrzny. Nie, Bóg tego nie zrobi. To jest twoja odpowiedzialność. To ty musisz go uprawiać. To ty musisz dbać o to, aby twój umysł był odnawiany każdego dnia. Zwróć uwagę, co Bóg powiedział w księdze Izajasza, że Jego słowo jest jak deszcz i jak śnieg. Dobrze wiemy, że kiedy śnieg i deszcz spada na ziemię, to on czyni po prostu ziemię urodzajną. Ziarno, które wtedy wpada do tej zmiękczonej przez deszcz i przez śnieg ziemi, ono może przynieść urodzaj, może przynieść piękny owoc i może sprawić, że ogród zacznie kwitnąć. Widzisz, tak samo jest z twoim życiem. Jeśli pozwolisz, by, by Słowo Boże zostało zasiane do ogrodu twoich myśli, to ono uczyni, to Słowo uczyni twoje życie urodzajnym. To Słowo uczyni twoje życie owoc, owocnym i kwitnącym. To od ciebie teraz zależy, co zrobisz z Bożymi myślami. Czy pozwolisz, aby Bóg przemawiał do twojego życia każdego dnia? Wiesz, nie wystarczy to, żeby raz na tydzień w niedzielę posłuchać Bożego Słowa. Jezus powiedział, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które wychodzi z ust Bożych. Kiedy poznajesz Boże Słowo, to poznajesz Boże myśli. Bo tak jak moje myśli możesz poznać przez słowo, które wypowiadam, tak możesz poznać Boże myśli przez słowo, które On wypowiedział i które jest pisane w Piśmie Świętym. A więc zachęcam cię do tego, pozwól Bogu, aby zasiewał Boże ziarna. Właśnie na tym kanale Życie w Wierze będę zachęcał, będę zasiewał ziarna wiary. Będę zasiewał ziarna wiary do twojego życia w różnych obszarach, po to, żeby twoje życie stało się obfitującym, obfitującym, urodzajnym ogrodem Eden. To jest dla ciebie, to jest dla ciebie, więc zachęcam cię, bądź z nami. A teraz pozwolisz, że na, na koniec pomodlę się o ogród twoich myśli, aby Bóg użył słowa i aby ono wykonało pracę w tobie. Kochany Ojcze, modlę się o każdą osobę, która słucha tego kanału i która ogląda ten program o myślach. Panie, modlę się, abyś, Panie, sprawił, by to słowo, które, które czytają na co dzień z Bożego Słowa, aby stało się zrozumiałe. Panie, otwórz ich umysł. Niech Słowo Twoje przyniesie, wykona pracę. I Panie, spraw też, aby Słowo zrodziło wiarę. Ty powiedziałeś, Ojcze, że wiara jest przez słuchanie, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Więc modlę się, abyś aktywował wiarę przez Twoje Słowo i abyś posłał Słowo życia do życia każdej osoby, która ogląda i słucha tego nauczania. O to się modlę w imieniu Jezusa. Amen. Do zobaczenia już za tydzień. Będziemy kontynuowali i prawdopodobnie za tydzień będę mówił o umyśle Chrystusowym, w jaki sposób go osiągnąć, uzyskać i zacząć myśleć tak jak Chrystus.